Cześć, Chmiel z tej strony. Słuchajcie, w 1992 roku powstała międzynarodowa kampania na rzecz zakazu min przeciwpiechotnych. To organizacja założona przez amerykańską działaczkę społeczną, panią Jody Williams, która z racji tego, że stwierdziła, że chciałaby pomóc humanitarnie ludziom poszkodowanym przez miny przeciwpiechotne, chciałaby wykonać jakiś dobry uczynek i dostać pokojową Nagrodę Nobla, no bo dostała pokojową Nagrodę Nobla w końcu. Założyła tą organizację i zaczęła mocno lobbować wraz z gronem swoich mocno lewicowych przyjaciół ze Stanów Zjednoczonych na rzecz zakazu używania min przeciwpiechotnych na świecie. Jak to się skończyło? <laughs> Jak to się zaczęło? Otóż na skutek zabiegów tej organizacji w 1997 roku w Norwegii, w Oslo, doszło do podpisania traktatu wzywającego Organizację Narodów Zjednoczonych do zakazu składowania, produkowania i używania min przeciwpiechotnych w konfliktach zbrojnych na całym świecie. Traktat ten parafowano w Ottawie w grudniu 1997 roku i został wystawiony, przedstawiony przewodniczącemu ONZ do rozpatrzenia. Żeby traktat stał się obowiązującym prawem międzynarodowym, musiało go w ONZ podpisać minimum 40 państw. Wtedy te państwa, które go podpisały, automatycznie stawały się sygnatariuszami ustawy, znaczy jakby no, prawa mającego na celu wyeliminowanie użycia min przeciwpiechotnych z konfliktów zbrojnych na całym świecie. Stało się to we wrześniu 1998 roku, czyli rok później, po przedstawieniu tego traktatu w ONZ-cie. I jako 40. podpis złożył przedstawiciel Burkina Faso. I tym samym 40 pierwszych sygnatariuszy tego traktatu zobowiązało się do przestrzegania tego traktatu w przyszłości. Jak się okazało, Owczy pęd, debili, jakiś strasznie źle rozumiejących pacyfizm i niechęć do wojny ambasadorów i państw z całego świata spowodował, że jak do tej pory ponad 160 państw podpisało już ten traktat. Są państwa, które tego traktatu nie podpisały. Na pewno domyślacie się, jakie to są państwa. Otóż traktatu nie podpisały Stany Zjednoczone, Rosja, Chiny, Izrael, Indie, Korea Północna i Korea Południowa. No i wiele innych, ale mówię o tych najważniejszych państwach. Te państwa nie podpisały tego traktatu. Oczywiście Polska, jak zawsze z piersią do przodu, podpisała tą konwencję w grudniu 1999 roku. Słuchajcie, Polska podpisała tą konwencję, jednakże z ratyfikacją, czyli jakby wprowadzeniem jej w życie, zwlekaliśmy dość długo. No, wtedy jeszcze miałem nadzieję, że generalnie ktoś pójdzie po rozum do głowy i tą konwencję, generalnie rzecz mówiąc, osra. Jednakże 6 lutego 2009 roku, czyli 10 lat po podpisaniu tej konwencji w ONZ-cie, wtedy Rada Ministrów zobowiązała naszego ministra obrony narodowej do poczynienia starań, by Polska bez szkody dla swojej obronności mogła ten traktat ottawski podpisać. No o co chodzi? No, jeżeli traktat zabrania składowania, produkowania i używania i przekazywania komuś min przeciwpiechotnych, no to kurna, jakaś alternatywa do min przeciwpiechotnych musi być, prawda? Minister Obrony Narodowej stwierdził, że tak, zajmą się tym, że jakieś inne środki będą wymyślone i skonstruowane i wyprodukowane. No i dupa. Nic takiego jak na razie nie wymyślono. Ktoś tam opowiadał, minister się wypowiadał, że można by było stosować środki sterowane przez operatora, takie, żeby automatycznie mógł operator wysadzać na przykład zapory jakieś przeciwko przeciwnikowi, przeciwko piechocie przeciwnika. I tego, no kurna, no nie na tym polegają miny przeciwpiechotne i nie tak działały miny przeciwpiechotne. O co w ogóle chodziło w tym traktacie ottawskim? O co chodzi? Chodzi o to, że zawsze po konfliktach zbrojnych Na terenie, na którym toczyły się walki, toczył się konflikt itd., itd., pozostają setki, setki tysięcy min, które potem przez lata zbierają krwawe żniwo wśród cywili. No, ale taka jest wojna. Na tym polega wojna. Oczywiście można tworzyć miny, które po jakimś czasie ulegałyby, nie wiem, samozniszczeniu, albo po jakimś tam dłuższym okresie czasu. No ale po pierwsze to jest bardzo kosztowne. Po drugie, no właśnie, po pierwsze bardzo kosztowne, po drugie bardzo kosztowne i po trzecie bardzo kosztowne. I prawdopodobnie również zawodne. Prace mające na celu jakby zastąpienie min przeciwpiechotnych jakimś innym środkiem bojowym trwały do 2012 roku. Nic mi nie wiadomo na ten temat, że jakieś zastępcze środki bojowe zostały wymyślone, skonstruowane i przekazane do jednostek wojskowych. W każdym razie w 2012 roku Sejm RP uchwalił ustawę dotyczącą naszego przystąpienia do traktatu ottawskiego. Senat tą ustawę przyjął, a w grudniu prezydent Bronisław Komorowski tą konwencję ottawską ratyfikował. 27 grudnia 2012 roku Polska złożyła dokumenty ratyfikacyjne. A 1 czerwca, po 6 miesiącach, zgodnie z traktatem ottawskim, takie jest tam prawo, 1 czerwca 2013 roku Polska stała się 161. państwem, które jest stroną tego traktatu. Czyli zobowiązaliśmy się do tego, że nasi żołnierze, nasze siły zbrojne nie będą mogły stosować min przeciwpiechotnych, nie będą mogły ich magazynować, składować, przekazywać komuś, czyli nie możemy tych min komuś sprzedać, kto nie jest sygnatariuszem tego traktatu. No generalnie jakaś straszna sraka. Może się dziwicie, a to takie czasy, rakiety Tomahawk, broń inteligentna, satelity i tak dalej, miny przeciwpiechotne, po kit to komu. Słuchajcie, jak większość z Was, myślę, wie, chociaż może nie, bo teraz jest dużo, dużo nowych widzów pośród Was, służyłem swego czasu w jednostkach powietrzno-desantowych Wojska Polskiego, tak zwanych czerwonych beretach, i powiem Wam, nie wyobrażam sobie działania na polu walki bez użycia min przeciwpiechotnych. Miny przeciwpiechotne to była dla nas rzecz tak naturalna, jak magazynek podpięty do broni. Każdy z nas w swoim zasobniku miny przeciwpiechotne nosił, ćwiczebne wówczas, bo to był czas pokoju, i miny przeciwpiechotne towarzyszyły nam na każdym kroku służby. Każde nasze bytowanie w terenie, rejon bazowy pododdziału, działania bojowe, wszystkie opierały się na tym, że miny piechotne były naszym zabezpieczeniem. Stanowiły bezpieczeństwo, zabezpieczenie naszych bezpośrednich działań w terenie, ewentualnie zabezpieczenie naszego miejsca bytowania w lesie czy gdzieś w terenie innym. Miny przeciwpiechotne poza tym ułatwiają jednostkom, na przykład takim jak jednostki powietrzno-desantowe, bezpieczne wycofanie się z rejonu prowadzonych działań. W miarę bezpieczne. Przede wszystkim opóźniają działania przeciwnika. Miny przeciwpiechotne są nieocenione. Nieocenione. Jeżeli chodzi o działania wojsk lekkiej piechoty, takiej jaką jest na przykład desant. Zresztą każdych jednostek. Ja rozumiem, że po wojnie te miny mogą stanowić zagrożenie dla ludzi, ale dla cywili. Ale umówmy się, dla cywili zagrożeniem samym jest sama wojna. Pozbywając naszą armię możliwości używania min przeciwpiechotnych, wybija się zęby żołnierzom i naraża się życie żołnierzy w nadchodzącym ewentualnym konflikcie na większe niebezpieczeństwo. Niepotrzebnie szafuje się tutaj bezpieczeństwem własnych żołnierzy, bo miny przeciwpiechotne, przypominam, są środkiem przeważnie defensywnym. To jest środek defensywny, to nie jest broń rakietowa ofensywna, to nie są wyrzutnie moździerzy, pocisków moździerzowych, granatów moździerzowych ofensywne. To jest broń defensywna, która ma zabezpieczyć, powstrzymać nadchodzącego przeciwnika. My z własnej woli, my, rządzący, którzy w czasie ewentualnego konfliktu spierdzielą od razu za granicę, z własnej woli pozbawili nasze siły zbrojne możliwości używania tych min na polu walki. No bo jak teraz będzie wyglądała sytuacja? Przede wszystkim, no min nie można przechowywać, czyli trzeba je zniszczyć. Tak? Już nasze magazyny min w Wojsku Polskim od jakiegoś czasu są likwidowane. Zajmuje się tym Agencja Mienia Wojskowego. Powiem Wam, że bardzo ciekawe wyliczenia znalazłem w internecie. W ciągu ostatnich 2 lat Polska zniszczyła ponad 70% swoich min przeciwpiechotnych. To przeszło milion sztuk. Milion sztuk. Minister Obrony Narodowej pochwalił się, że zamiast wybuchu, czyli zamiast rozpieprzania tych min w powietrze na poligonach, zastosowano recykling i Agencja Mienia Wojskowego zarobiła na tym około 50 tysięcy złotych. Kurde. Wiecie, ile to jest 50 tysięcy złotych, jeżeli min było ponad milion? Przyjąć, że min było milion, to na jednej minie Agencja Mienia Wojskowego zarobiła 5 groszy. No kurde, no coś jest chyba nie tak. No tam korpus żeliwny <laughs> jest więcej warty niż ten. No dobra, nie wszystkie miny mają korpus, ale tam jest dużo materiałów. Ktoś na tym przytulał kasę czy coś, no nie wiem. No w każdym razie na każdej tej minie Polska Agencja Mienia Wojskowego zarobiła 5 groszy.
Udało się sprzedać, jak tutaj minister się chwalił, żeliwne korpusy i 29 ton stalowych zapalników. To 29 ton stali, no to chyba jest trochę więcej kasy niż 50 tysięcy złotych, nie? No ale AMW zarobiła tyle pieniędzy. Trzeba ciekawe, kto na tym jeszcze zarobił nieco więcej. Dobra, ale to nie jest ważne. W ogóle pomysł, żeby wybijać zęby, zabierać podstawową rzecz działalności żołnierza na polu walki, po to, żeby, nie wiem po co, no, pochwalić się, że jesteśmy, będziemy bardziej patrzeć, będą na nas patrzeć jak takich bardziej pragnących pokoju ludzi. Nasz naród będzie taki bardziej szanowany, bo pragniemy pokoju. Nie robi się takich rzeczy, skoro wiadomo, że nasz sąsiad obok, Rosja, tej konwencji nie podpisał i mają w dupie. Jeszcze nam grozi, tak? Ostatnio. No ale wtedy były czasy pokoju, te 3 lata temu. No kurna mać. Trzeba myśleć perspektywicznie, no. A w ten sposób jak to będzie wyglądać? Przypuśćmy, żeby założyć, co można uznać za minę przeciwpiechotną. No. Była taka mina PMD, plastusiowy pamiętnik, ją nazywaliśmy. Drewniane pudełeczko z kostką trotylu wewnątrz, zapalnik uderzeniowy, najprostsza mina, jaka może być. Moje zadaniem było, nie wiem, urwanie stopy albo czegoś takiego. No przede wszystkim miny przeciwpiechotne nie mają za zadanie zabić. To nie jest główne zadanie, żeby zabić przeciwnika, chociaż takie też są, jak na przykład mina MON 100, czyli mina kumulacyjna rosyjska, wspaniały wynalazek. Ale mają najczęściej za zadanie takie miny na przykład jak PMD czy POMS, mają za zadanie zranić przeciwnika. Zranić przeciwnika, czyli spowodować problem dla jego kolegów, bo muszą go transportować, muszą mu udzielić pomocy, spowalnia to wszystko posuwanie się oddziałów przeciwnika, wprowadza presję psychiczną na przeciwnika. I teraz zobaczcie, czy ja, jeżeli wezmę szklankę na przykład, za pomocą granatu, linki i tak dalej, ze szklanki zrobię minę i z granatu, bo to będzie wtedy ten granat działał jako mina przeciwpiechotna. Czy to będzie uznane za to, że ja postawiłem na przykład zaporę z takich szklanek i granatów, czy z pudełek drewnianych i kostek trotylu, czy to będzie oznaczało, że ja postawiłem zaporę minową z min przeciwpiechotnych i stanę się w tym momencie przestępcą wojennym, bo złamałem zasady traktatu ottawskiego? Czy to nie będzie w ten sposób pojmowane? Czy żołnierze, którzy będą używać zdobycznych min przeciwpiechotnych, będą stawiać zapory minowe dla własnego bezpieczeństwa, będą uważani za przestępców wojennych, czy nie? Słuchajcie, żeby była jasna sprawa, ja już się orientowałem jakiś czas temu, pytałem się znajomych, którzy służą obecnie w wojsku, czy rzeczywiście ten traktat ottawski zaczyna w Polsce obowiązywać, czy obowiązywanie tego traktatu ottawskiego jest widoczne w jednostkach wojskowych. I słuchajcie, jeszcze rok temu odpowiadano mi, że nie, spoko, tam stawialiśmy zaporę minową przeciwpancerną i wokół niej zaporę z min przeciwpiechotnych, żeby chronić tą zaporę przeciwpancerną. Wszystko jest i tak dalej, i tak dalej. Bo w traktacie jest zapisane, że można posiadać pewną liczbę min przeciwpiechotnych do celów szkoleniowych. Tak jest napisane. No ale po co, jeżeli nie będzie można jej w czasie wojny stawiać? Druga sprawa. W to pytałem się rok temu i było, że spoko, no jakieś tam ćwiczenia są. Teraz się pytam znajomych, słuchajcie, w mojej macierzystej brygadzie, 6. Brygadzie Powietrzno-Desantowej, 4 osoby mi powiedziały, że od roku w ogóle miny przeciwpiechotnej nie widzieli. Nawet na magazynach. Żadnych ćwiczeń z tego nie ma. Bo tak się nasze władze Ministerstwa Obrony Narodowej i rządu tak się spięły, że będziemy pokojowo nastawionym narodem i nie będziemy używać min przeciwpiechotnych. Gdzie my żyjemy? Kto podejmuje takie decyzje? Jeżeli jakiś debil wymyśli sobie ustawę, że będzie zakaz używania broni zabójczej, czyli będzie można używać tylko non-lethal weapon, czyli na przykład, nie wiem, gaz pieprzowy na wojnie albo fale dźwiękowe, to my też wypierdolimy wszystkie swoje kałasznikowe, broń, <laughs> kałasznikowów już nie ma, ale broń palną, rakiety, granaty i tak dalej. Też wywalimy to w ten, bo my chcemy być tacy pokojowi. Gdzie my żyjemy? Ludzie, słuchajcie. Ciekaw jestem, bo nawet tego nie sprawdzałem, czy istnieje możliwość, żeby wypisać się z tej konwencji. Ja bym to zrobił od razu, jeżeli bym miał jakiś na to wpływ. Powtarzam jeszcze raz. Rozumiem, że cywile cierpią wiele lat po wojnie często, tak jak w Kambodży jest to bardzo popularna sprawa, bardzo charakterystyczna sprawa dla Kambodży. Tam od pyty ileś milionów min było wystawione, postawionych w czasie wojny w Kambodży i do tej pory ludzie na tych minach giną. Trudno, to jest wojna. To jest wojna. Nie życzę sobie, żeby ktoś zabierał mi jeden ze środków mojej ochrony, ochrony moich kolegów, moich towarzyszy broni w czasie ewentualnego konfliktu zbrojnego. A ja w ten sposób patrzyłem zawsze na miny przeciwpiechotne. I nie robi mi się lżej na duszy, że bo może będzie Polska kiedyś walczyła z jakimś krajem, który tę konwencję podpisał. Mina to mina. Ja, jeżeli by doszło do czegoś kiedykolwiek, osram tą konwencję. Kim się stanę? Przestępcą?
Trzymajcie się i mam nadzieję na jakąś logiczną, fajną dyskusję pod filmem. Na bieżąco staram się, <laughs> czy na bieżąco. Cały czas odpowiadam na zaległe wiadomości na PW i na Facebooku, i na YouTubie. Mam nadzieję, że do końca weekendu wszystkie zaległości ogarnę. Trzymajcie się, cześć i piąteczek.